Egzamin teoretyczny na prawo jazdy kategorii B odbywa się w formie testu elektronicznego. Składa się on łącznie z trzydziestu dwóch pytań. Pierwsze dwadzieścia z nich są to pytania z wiedzy podstawowej, gdzie możemy udzielić odpowiedzi tylko tak lub nie. dwanaście kolejnych są to pytania z wiedzy specjalistycznej dla danej kategorii prawa jazdy. W tym przypadku mamy trzy możliwe odpowiedzi, z czego tylko jedna jest zawsze prawidłowa. W przypadku każdego pytania jest określony czas na udzielenie odpowiedzi. Po jego upływie nie będzie już możliwości powrotu do danego pytania. Cały egzamin będzie trwał dwadzieścia pięć minut. Wszystkie py- pytania punktowane są za jeden, dwa lub trzy punkty, w zależności od wagi tego pytania. Możliwe jest do uzyskania łącznie siedemdziesiąt cztery punkty. Wynik pozytywny natomiast uzyskujemy, jeżeli osiągniemy wynik co najmniej sześćdziesięciu ośmiu punktów. Pamiętajmy, że idąc na egzamin musimy mieć przy sobie dokument, którym będziemy mogli się wylegitymować. A koszt egzaminu jest to trzydzieści złotych.